Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Pogadajmy. Dzisiaj e, pierwsza część na temat e, horrorów. Jednakże zanim e, dojdę do tych horrorów, muszę Wam nakreślić całą historię e, tamtych czasów i myślę, że ta historia zajmie mi cały jeden odcinek, także o horrorach pewnie będzie dosyć niewiele e, w tym jeszcze odcinku i będzie dopiero za dwa odcinki, bo potem będzie top dziesięć i potem już o kolejnych tytułach. Słuchajcie, temat dzisiaj właściwie takich początków DivXów. Pierwszy raz z DivXem zetknąłem się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i były to jeszcze takie mroczne, mroczne czasy. Internet już był, jednak nie był on popularny jeszcze w domach. To był internet, który mieliśmy na studiach. W domu mało kto miał. Pierwszy, pierwsze łącze internetowe z moich znajomych, kto miał ktoś w domu, to mój kolega Andrzej ze studiów, który za łącze sto dwadzieścia osiem kilobitów w telewizji Toya płacił chyba ze dwie stówki, czy tam dwieście dwadzieścia jakoś tak miesięcznie, także to były czasy po prostu mega hardkorowe. Ale słuchajcie, wracając do tych DivXów. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pierwszy raz zetknąłem się z DivXem. Zapytacie, no dobra, a to jak ludzie oglądali wcześniej filmy, zanim nie było DivXów? No po prostu nie oglądali. Ówczesny format D V D, który był w miarę już popularny, ale to było dosyć drogie. Drogie były filmy, drogie były e, odtwarzacze takie stacjonarne, już nie wspominając o odtwarzaczach do komputera, także to były dosyć drogie zabawki, mało kogo było na to stać. E, I DivX, zanim się pojawił DivX, były jeszcze filmy w formacie tak zwanym wideo C D. Polegało to na tym, że na dwóch płytach C D znajdował się cały półtora godzinny film podzielony na pół. Czyli można powiedzieć tak jak w którymś momencie były DivXy na przykład na dwóch płytach siedemset megowych, także wtedy to było jeszcze płyty, płyty miały pojemność sześćset pięćdziesiąt mega. Jednakże był problem, ponieważ wtedy były bardzo drogie nagrywarki, mało kto miał nagrywarkę też. Jeszcze wcześniej, zanim, zanim się pojawiły wideo C D, znaczy w momencie, kiedy pojawiły się wideo C D, to były, nagrywarki były bardzo drogie i pamiętam, że pierwszy film, jaki, z jakim się zetknąłem na wideo C D, to był Piąty Element. Kolega przyniósł na dwóch płytach i ja chciałem sobie przegrać ten film. Nie miałem za bardzo znajomego z nagrywarką, ale mówię, to chociaż na dysku podtrzymam ten, ten film. A słuchajcie, dyski wtedy to były giga dwieście, ja miałem. No a film Giga trzysta na dwóch płytach, także dzieliliśmy to jeden jedną płytę, drugi drugą. I takich filmów wideo C D one się często pojawiały. Pamiętam, że wtedy też się pierwszy raz zetknąłem z kinówką Matrixa, który też był w tym formacie. No ale wróćmy do DivXów. W każdym razie wideo C D jeszcze powiem, to nie były DivXy, tylko to był format M P G, chyba to był M P G jeden, o ile dobrze pamiętam, o rozdzielczości trzysta pięćdziesiąt dwa na dwieście siedemdziesiąt, jakaś taka rozdzielczość, nie pamiętam już dokładnie, to nie jest istotne. W każdym razie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jestem na studiach i któregoś pięknego dnia podbijam do jednego ziom-, z ziomków ze studiów, Borka, który mówi, że chce coś mi pokazać. Ja mówię, no dobra, nie? Pokazuje mi DivXa i był to um, South Park, Bigger, Longer and Uncut. I mówi, że to jest plik A V I. Ja po prostu w szoku, ponieważ pliki A V I w tamtym czasie kojarzyły się z nieskompresowanym materiałem, także minuta pliku A V I tam zajmowała, nie wiem, trzysta mega, a tutaj półtora godzinny film, który zajmuje tam, no nawet nie zajmował siedemset, myślę, że około pięciuset mega. I ja mówię, że to jest niemożliwe i tam oglądam ten plik, no mówię, no kurde, no jak to jest w ogóle możliwe, że coś takiego jest? Okazało się, że to właśnie wchodzi na rynek ten, ten format DivX, który nie był formatem całkowicie nowym, ponieważ był to zhakowany, na samym początku był to zhakowany kodek W M V Microsoftu, który umożliwiał skodowanie pliku z D V D, przegranie pliku z D V D na format DivX, wtedy on zajmował, no powiedzmy tam to siedemset sześćset pięćdziesiąt mega. No i wtedy ten South Park był takim pierwszym filmem, jaki zobaczyłem na formacie DivX. Potem zaczęły się te filmy coraz częściej pojawiać. Oczywiście film D V D, film DivX zajmował siedemset mega. W tamtym czasie nawet taki piracki DivX to była dosyć droga zabawka, ponieważ e, trzeba było mieć odpowiedni komputer, który by to udźwignął, e, kodowanie, rozkodowanie tego filmu. E, I jeszcze jedna ważna rzecz. Płyta. Zazwyczaj filmy w tym tamtym momencie trzymało się na płytach. Dzisiaj powiecie, no to co, tam płyta kosztuje ileś tam groszy. W tamtym czasie jedna płyta C D kosztowała dziesięć złotych. To były naprawdę duże pieniądze. Za dziesięć płyt C D płaciło się sto złotych. Jeszcze w tamtym czasie nie było, że tam płyty w kopertach. Płyty były w pudełkach, więc każdy te płyty miał w pudełkach. No ale słuchajcie, w tamtym i właśnie to był też ten problem, że no trzeba być nagrywarkę, kasę na płyty. No to nie było już takie, nie było takie e, hobby, że tak powiem, e, tanie. W każdym bądź razie e, South Park rozpoczął lawinę DivXów, które zaczęły się pojawiać. Później e, kolejnym filmem, jaki widziałem, to był pierwszy American Pie. I słuchajcie, ten American Pie to ja oglądałem tyle razy, bo kto do mnie przychodził, no to oglądaliśmy ten American Pie na tym DivXie i to po prostu ja widziałem ten film tyle razy, że już po prostu znałem go na pamięć.
Kumple ze studiów i ode mnie, może ode mnie to nie, bo to se każdy oglądał u siebie, ale z, ze studiów na przykład mojego kolegi Piotra, no to żeśmy się, wszyscy się złazili do mnie i oglądaliśmy tego American Pie, <laughs> śmiejąc się cały czas z tych samych gagów. W każdym razie American Pie, pamiętam, że American Pie był takim pierwszym DivXem już, który miałem u siebie w domu i który potrafiłem odpalić. I co ciekawe, w tamtym czasie już też ym, miałem wtedy chyba Celerona trzysta trzydzieści trzy i to był za słaby procesor, aby odtworzyć filmy DivX. I w którychś, w niektórych momentach film się ciął. Dzisiaj powiecie, no ale przecież Celeron to nie był taki zły procesor. Nie był, ale ja miałem z kolei złą płytę. To do tego wrócimy kiedy indziej, że tak naprawdę połączenie słabej płyty ze mocnym, z mocnym procesorem daje bardzo słaby komputer, ale to się dowiecie już w top dziesięć, kiedyś jeszcze o tej historii wspomnę. No i dobra, dalej lecimy. W każdym razie filmy, filmy zdobywało się od kolegów. To nie było tak, że tak jak teraz ściągacie sobie z internetu. Tak jak mówiłem, wtedy internet był tylko dostępny w szkole. W szkołach, nie, w szkołach to były, wiecie, no transfery rzędu trzydziestu kilobajtów na sekundę, pięćdziesięciu, no to już byliśmy naprawdę w szoku. pięćdziesiąt kilo na sekundę to już był, pff, to już był szok, nie? Takie transfery. Także tych filmów nie można było brać za bardzo z internetu, bo nie było takiej możliwości. Troszkę później, gdy już miałem pierwsze łącze internetowe o szalonej prędkości sto dwadzieścia osiem kilobitów, filmy można było ściągać z internetu. Jednakże przy stu dwudziestu ośmiu kilobitach maksymalna prędkość ściągania wynosiła szesnaście kilobajtów na sekundę, więc jeden film siedemset mega ściągało się zazwyczaj około dwóch dni. Nie było czegoś takiego jak dzisiaj torrent czy wcześniej Emul, czy tam eDonkey. Wcześniej korzystało się z programu Direct Connect, który em, można było, można powiedzieć, że był takim swego rodzaju F T P łączących ludzi ze sobą i z tego się ściągało, tak, te filmy właśnie z takiego tego programu Direct Connect. No ale powiedzmy sobie szczerze, ile tych filmów można było ściągnąć, skoro przez dwa dni ściągał się jeden film? No to było naprawdę dużo, więc powstał, e, powstał pomysł, co ja mówię, no po prostu ludzie zaczęli się wymieniać pocztą. Czyli wysyłasz do kogoś pięćdziesiąt płyt, w zamian dostajesz pięćdziesiąt płyt. I to było dosyć popularne na początku e, już e, dwutysięcznego i tam później roku, gdzie e, no nie wiem jak ich nazwać, zbieracze DivXów mieli swoje listy umieszczane na internecie i mogłeś wybrać sobie z listy na przykład, nie wiem, dziesięć filmów, wysłać dziesięć filmów swoich i polegała wymiana, wymiana polegała płyta na płytę, a nie na film na film, ponieważ niektóre filmy były na dwóch płytach, na przykład, nie wiem, Szeregowiec Ryan, tak? Ale liczyła się oczywiście płyta. I ja też się wymieniałem w ten sposób. Akurat miałem o tyle fajnie, że na studiach poznałem gościa, który handlował DivXami. On tego miał po prostu bardzo, bardzo dużo.
Więc tam zazwyczaj robiliśmy wymiankę po prostu pięćdziesiąt płyt na pięćdziesiąt płyt. Nagrać to pięćdziesiąt płyt to też nie było takie hop siup, ponieważ w tamtym czasie nagrywarki były dwukrotnej, czterokrotnej prędkości, więc jedna płyta nagrywała się pół godziny albo piętnaście minut. No to teraz nagraj sobie pięćdziesiąt płyt. To też było dosyć, dosyć żmudne zajęcie. W każdym razie wymienialiśmy się tymi DivXami pocztą i w którymś momencie, gdy już tych filmów troszkę nazbierałem, bo muszę przyznać, że ja kolekcjonowałem te DivXy i one urosły naprawdę do potężnych rozmiarów. Potem już trzymałem te płyty w kopertach i zaraz się dowiecie dlaczego, ale na przykład taki mój kolega Andrzej każdego DivXa miał w osobnym pudełku z podpisem, z wydrukowaną okładką, na półeczce stały. No to powiem Wam szczerze, że tych DivXów było taka ilość, ona się zbierała, że no to nie ciężko było to wszystko oczywiście ciężko było to oczywiście gdzieś trzymać i składować. No i słuchajcie, zacząłem, zacząłem w którymś momencie się interesować horrorami, ponieważ horrory zawsze były dla mnie takimi filmami, które najbardziej lubiłem. Na początku zacząłem ściągać z tego Direct Connecta te serie, które, które znałem za młodu, czyli Koszmar z ulicy Wiązów, Piątek trzynastego, Halloween i tak dalej, i tak dalej. No, że tak jak mówię, w którymś momencie zobaczyłem, że nie ma sensu ściągania tego z internetu, bo trwa to po prostu strasznie długo i często jest tak, że no film, tak jak mówię, dwa dni się ściągał przy maksymalnej prędkości, ale czasami to i wisiały na przykład parę tygodni film, zanim się dociągnął, bo albo ta osoba, której się ściągało, gdzieś wyszła i już ona musiała być zalogowana fizycznie na komputerze, żeby można było od niej pobierać ten plik. W każdym razie no było to dosyć, słuchajcie, żmudne. I poznałem mojego kolegę Jabłka, który też był fanatykiem horrorów. Prowadził on stronę o takim jednym z, z głośnych pisarzy horrorów, chyba jedyną, o ile pamiętam, mówił jedyną w Europie taką stronę. W każdym razie Jabłko miał bardzo dużo tych horrorów, które by mnie interesowały, a on się tym interesował też z racji tego, że prowadził tą stronę, także miał dosyć spory, spory zapas tych, tych filmów grozy. No i zaczęliśmy się z Jabłkiem jakoś tak kolegować i wymieniać, tak, pocztą. My żeśmy nigdy się nie spotkali, do, do dzisiaj nie, nie wiem, jak Jabłko wygląda, ale mogę Wam powiedzieć jeszcze ciekawą rzecz z Jabłkiem. Ja jemu pomogłem wygrać na Walhali telewizor, nie wiem, w którym to było roku, L G. I potem on mi trochę pomógł wygrać telewizor na Walhali, także <laughs> była taka sytuacja, że obydwaj żeśmy wygrali telewizory dzięki naszej wspólnej pomocy, niewielkiej, bo nie była to wielka pomoc, ale myślę, że przyczyniła się w jakiś sposób, że udało się wygrać. W każdym razie z Jabłkiem nigdy żeśmy się nie poznali osobiście, ale żeśmy często się wymieniali tymi filmami.
No i słuchajcie, teraz najważniejsza rzecz. W którymś momencie, gdy przestałem katalogować, bo ja zbierając filmy katalogowałem je, był taki program, się nazywało DivX Cataloger, w którym katalogowało się DivXy. Teraz słuchajcie, najważniejsza rzecz. W momencie, kiedy przestałem katalogować moje filmy, zebrałem około trzech tysięcy pozycji, trzech tysięcy filmów. Najlepsze jest to, że każdy film był na płycie, miałem go na płycie albo na dwóch płytach, w zależności od filmu, i ja każdy ten film obejrzałem. Nie były to oczywiście same horrory, były to dramaty, melodramaty, komedie sensacyjne, inne jakieś po prostu cuda niewidy, ale każdy film z mojego katalogu obejrzałem. Dzisiaj uważam, że obejrzałem więcej filmów w swoim życiu niż do tego momentu obejrzałem więcej filmów niż niektórzy przez całe swoje życie. W każdym razie oglądałem tych filmów naprawdę masowo i w czasach studiów były czasy, kiedy oglądałem po sześć siedem filmów dziennie. W którymś momencie pojawiło się coś takiego, że zapragnąłem obejrzeć najbardziej hardkorowe horrory, jakie można było zdobyć. Dzisiaj zdobycie tych filmów nie stanowi absolutnie żadnego problemu. Odpalacie torrenta i sobie je ściągacie. Kiedyś był to poważny problem. Przez Direct Connecta trzeba było znaleźć osobę, która te filmy posiadała. Mało tego, mało kto te filmy w Polsce posiadał, ponieważ em, D V D na przykład z filmami, nie wiem, Fulciego albo, nie wiem, japońskiej Guinea Pig nie wychodziły na polskim rynku. Wychodziły one gdzieś na rynku na przykład amerykańskim, więc trzeba było to ciągnąć albo od Amerykanów, albo znaleźć kogoś, kto te filmy jakąś tam drogą zdobył. Więc ja zacząłem też szukać innych dróg dostępu do tych filmów. Faktycznie sporo tych filmów, tych horrorów udało mi się ściągnąć i zaczęła się taka moja mania oglądania najbardziej hardkorowych filmów, jakie powstały. Filmów grozy, że tak powiem. I widziałem tego, wierzcie mi, naprawdę, naprawdę masę. Dzisiaj przeglądając na przykład takie różne zestawienia, na przykład sto najlepszych horrorów albo świetne zestawienie na film kropka org kropka p l, chyba sto kampowych filmów, to jest taka odmiana, do której się też zaliczają niektóre, niektóre powiedzmy horrory, bądź filmy grozy, bądź gore. I słuchajcie, ja większość tych filmów, jakieś dziewięćdziesiąt procent z tych list wszystkich, ja te filmy widziałem. E, także naprawdę oglądałem tego masę, masę. Nie mienię się jakimś znawcą filmów grozy, bo na pewno nie jestem. E, powiedzmy, że byłem takim, tylko takim typowym odbiorcą. Nie przykładałem do tego jakiejś większej wagi, nie dodawałem do tego jakiejś swojej ideologii, nie interesowałem się na tyle tymi filmami, żeby pisać jakieś rozprawy na internecie czy coś takiego. Ja po prostu je oglądałem i moja właśnie ta moje dążenie do oglądania najbardziej hardkorowych filmów. Oczywiście tutaj pojawiło się mnóstwo filmów, które były zakazane w wielu krajach. Nie wiem, Cannibal Ferox, który był zakazany chyba w trzydziestu krajach.
Salo sto dwadzieścia dni Sodomy, filmy pa- Paolo Pasoliniego, który też był zakazany w wielu krajach. Dużo tych filmów udało mi się zdobyć, ogromną ilość tych filmów obejrzałem. I jak widzicie, jestem normalny, nie, nie zabijam, nie jestem jakimś szaleńcem, <laughs> psychopatą. Niemniej jednak w pewnym momencie wytwarza się taka obojętność na pewne rzeczy, które, nie wiem, widzicie w telewizji. Tworzy się taka, oglądając takie filmy właśnie gore, takie filmy hardkorowe, tworzy się takie w człowieku taka opoka, która, może nie opoka, co ja mówię, nie opoka, tworzy się taka, nie wiem, osłona, która, która, od której jakby wszystko się odbija i w większości, w większości wypadków wiązało się to z tym, że ktoś pokazywał mi jakieś na przykład na internecie filmy typu snuff, jakąś podrzynałem gardło. Nie robiło to na mnie większego wrażenia w tamtym czasie, bo widziałem gorsze rzeczy na filmach. I o ile dzisiaj filmy e, hardkorowe, czy też takie dla totalnych zwyroli, e, są o wiele bardziej realistyczne, bardziej, e, można powiedzieć, no w pewien sposób obrzydliwe, jak na przykład, nie wiem, serbski film, nawet Piła, nie wiem ile tam, siedem części chyba Piły widziałem, czy sześć, nie, nie wiem ile ich tam wyszło. One nie mają co się równać do tych filmów, które wychodziły w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, które należały do gatunku gore i takiego hardkorowego horroru, że tak powiem. Dzisiaj te filmy, oczywiście te nowe filmy, to zupełnie inna klasa, tak? Ja już tych filmów nie oglądam, bo już mnie to przestało interesować. Czasami z ciekawości, tak jak oglądałem na przykład serbski film, bo mnie to po prostu zaciekawiło, co to takiego hardkorowego jest. W każdym razie, no dzisiaj jest o wiele bardziej hardkorowo niż było kiedyś. To mogę na pewno, na pewno potwierdzić. I te filmy, które w tamtym czasie, w momencie, kiedy zacząłem kolekcjonować Divxy z horrorami i one, te filmy już były wtedy stare, no robią bardzo... Nie, nie robią takiego wrażenia, tak jak pozostałe filmy, które możemy obejrzeć dzisiaj, ale zdarzają się wyjątki, zdarzają się wyjątki i o nich, o nich Wam opowiem. Szczególnie jeżeli jesteście zainteresowani takimi em, filmami zakazanymi na przykład w wielu krajach, polecam taką listę, która się nazywa Video Nasties, Video Nasties, e, czyli wideo obrzydliwości. Jest tam spis filmów, które zostały zakazane w różnych krajach. E, I często zdziwicie się, jakie filmy zostały zakazane, na przykład Oczy szeroko zamknięte, Kubricka chyba, tak, z Tomem Cruise'em. Też został zakazany film z powodu tej sceny, tam tej orgii. No różne takie rzeczy się, różne takie filmy tam znajdziecie. W każdym razie można sobie wbić na tą listę i zobaczyć, wyszukać pozycję, ściągnąć i oglądać. W każdym razie dzisiaj horror, dzisiaj horror bardzo się zmienił w odróżnieniu od tego, co było kiedyś. Wydaje mi się, że dzisiaj um, obniżył loty. Obniżył loty, e, ponieważ kiedyś te filmy, nawet takie mega obrzydliwe, z paroma wyjątkami oczywiście, miały jakiś cel i sens. Dzisiaj oglądając nie wiem, czasami horrory zastanawiam się, jaki był cel stworzenia takiego filmu. I to jest chyba jedno z właśnie z takich, z takich um, sytuacji, że widz oczekuje coraz, widz horrorów oczywiście, nie, nie generalizuję, że każdy, ale oczekuje coraz bardziej hardkorowych rzeczy, że zobaczy je w kinie. Podobnie jak z blockbusterami, tak? Z filmu na film oczekujesz coraz lepszych efektów, coraz bardziej, nie wiem, jakichś epickich akcji. I tak było też z horrorami. Ludzie po prostu w pewnym momencie zaczęli coraz bardziej, apetyt zaczął rosnąć w miarę jedzenia i te filmy przestały często mieć nawet fabułę, bo widziałem takie filmy jak na przykład, nie wiem, teraz sobie nie przypomnę, Vomit Dolls czy coś takiego, no to w ogóle nie ma żadnej fabuły, albo na przykład August Underground, tego, tego typu filmy nie mają zupełnie żadnej fabuły, nie mają żadnego celu samego w sobie. A kiedyś te filmy faktycznie, pomimo że były hardkorowe, one miały swój cel, one miały swój cel, miały jakąś swoją fabułę zarysowaną i to okrucieństwo było jakby uzasadnione w tych filmach, a teraz, teraz niestety tak nie ma. Druga rzecz, w pewnym momencie zaczęły pojawiać się coraz więcej filmów realizowanych amatorsko. Wiadomo, dostęp do kamer, coraz lepszy software do montażu, coraz lepszy hardware dostępny dla zwykłego, zwyczajnego użytkownika. No więc te filmy zaczęły się pojawiać też, te filmy takie typowo amatorskie. Ja powiem szczerze, widziałem trochę tych amatorskich horrorów. Nawet takie filmy, które zdobyły jakieś nagrody, ale słuchajcie, no to są to po prostu są takie denne filmy, jak na przykład Necrophiles, o zombie z wielką pałą, który chodzi, posuwa laski i to zdobyło jakąś nagrodę na jakimś festiwalu. No denne po prostu gnioty, które są, no, są masakrycznie głupie, tak? Ale też tutaj pragnę wspomnieć, że pojawiły się też polskie filmy amatorskie horrory.
Realizowane oczywiście bardzo mierną techniką, często na prowizorce, na spontanie, ale warto zwrócić uwagę, że jeden film, właśnie gdy mówiłem Marioli, że będę robił vlog o horrorach, ona powiedziała, żebym opowiedział o tym filmie, bo ona go pamięta. I to jest na przykład film polski, który powstał na kanwie popularnego w ówczesnym czasie Blair Witch Project, czyli filmu realizowanego z ręki. I powstał film, który się nazywał Polski Film dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, znaczy to jest dwudziesta druga dwadzieścia dwa, może tak. Film o jakichś dwóch gościach w jakiejś fabryce, łażą z kamerą, nie wiadomo o co chodzi. I żeśmy to oglądali z Mariolą, ale słuchajcie, coś w tym filmie było, może <laughs> to, że był tak głupio zrobiony, tak miernie zrobiony, że Mariola zapamiętała go do dzisiaj i ja ten tytuł też zapamiętałem do dzisiaj <laughs> i też tutaj mogę o tym wspomnieć. W każdym razie tych filmów amatorskich zaczęło się pojawiać coraz więcej i to też w mojej opinii te, te filmy zazwyczaj w takich filmach gore chodziło o to, żeby pokazać jak najwięcej flaków, a żeby nie było żadnej fabuły i to myślę, że przypieczętowało moją taką niechęć już do tych filmów. Zdarza mi się oglądać horrory. Z Mariolą lubimy oglądać horrory. Oglądamy te mainstreamowe filmy. Nie szukam jakichś pozycji hardkorowych, niszowych, zbanowanych, nielegalnych i tak dalej, i tak dalej. Przestało mnie to zupełnie interesować. No i jeszcze właśnie pytanie na pewno, które was, was, was zastanawiacie się, co zrobiłem z tymi trzema tysiącami płyt, które miałem w którymś momencie, bo każdy film był nagrany na płycie C D, nie był na D V D. Co zrobiłem, słuchajcie? Część dałem rodzicom, spakowałem w taką wielką reklamówę, dałem rodzicom te płyty. Myślę, że oni nawet nie wiedzą, co na tych płytach jest i może lepiej, żeby, żeby ich nie oglądali, bo są tam <laughs> hardkorowe rzeczy. Część się porozdawałem i muszę przyznać, że no cała ta moja kolekcja dzisiaj mam może, nie wiem, z pięćdziesiąt może filmów mi jakieś zostało, których, których nikt nie chciał, ale mówię, tak jak mówię, obejrzałem tego sporo, także w kolejnym odcinku szykujcie się na sporą dawkę informacji na temat takich filmów, nie zawsze takich, które warto obejrzeć, ale takich, które utkwiły mi w pamięci i w których sceny w jakiś sposób zapadły mi w pamięć, albo po prostu które mi się podobały, bądź miały ciekawą fabułę, bądź były po prostu czasami głupie, tak? Szczególnie te filmy z nurtu camp. Polecam jeszcze raz na filmorg kropka p l cały artykuł o kampowych filmach. No to są już filmy całkowicie oderwane, po prostu jakieś odpały, które, <laughs> których często nie wiadomo, o co chodzi. W każdym razie no tak wyglądała cała moja historia z DivXami, z filmami grozy.
Tak jak mówiłem, nie za wiele opowiedziałem dzisiaj o tych filmach grozy, ale to się mówię, tak jak mówię, musiałem nakreślić Wam tą sytuację, ponieważ chodzi mi o to, żebyście wiedzieli, że kiedyś zdobycie filmu nie było takie proste jak teraz. To, to nie było takie oczywiste, tak? Dzisiaj odpalamy torrenta i ściągamy sobie film, jaki nam się podoba. A kiedyś zdobycie filmu, no to było całkiem poważne wyzwanie i na przykład jeżeli chciałem obejrzeć jeden z takich właśnie hardkorowych filmów, hiszpański Aftermath, taki czterdziestominutowy film, no nie będę Wam mówił o czym, podejrzewam, że większość z Was znajdzie sobie to na internecie. No to było wyzwanie, bo ten film nie dość, że nikt go nie miał, był on bardzo niepopularny. Często te filmy na przykład nie były wydawane na D V D. To też się zdarzało, że co bardziej hardkorowe filmy, właśnie na przykład Aftermath, nie, nigdy nie zostały wznowione w wersji D V D, więc jedyny sposób znalezienia tego filmu, no to było oczywiście jakiś rip z kasety V H S, ale jeszcze ktoś ten kasetę, tą kasetę V H S musiał mieć, jeszcze ktoś dodatkowo musiał to mieć sprzęt, żeby to zrzucić, także no mówię, no to było dosyć, dosyć wyzwanie i dosyć ciekawe historie z niektórymi pozycjami. W każdym razie, słuchajcie, to taki dzisiaj krótszy blok, pogadajmy na temat DivXów. Mam nadzieję, że Was troszkę zainteresowałem tym tematem horrorów. Zajmiemy się nim w przyszłym odcinku. Mam już listę zrobioną, o czym chciałbym Wam powiedzieć. Też myślę, że może się zdarzyć, że podzielę to też na parę części, bo tych filmów jest sporo. Nie będę oczywiście się jakoś tam wnikał, opisywał każdego filmu, fabuły, tylko tak pokrótce, jeżeli ktoś chciałby rozpocząć swoją przygodę z filmami grozy, wspomnę. Może się zdarzyć też tak z racji tego też, że film nie będzie miał, znaczy nas kolejne Pogadajmy o horrorach nie będzie miał żadnych fragmentów tutaj pokazanych. Podyktowane jest to tym, że prawdopodobnie YouTube mógłby mi zbanować film, bądź dodać znaczek osiemnaście plus. No ale tak jak mówię, możliwe, że ten film i tak będzie miał znaczek osiemnaście plus, bo no to nie są filmy, które powinny oglądać powiedzmy osoby poniżej osiemnastego roku życia i sceny, które są w nich pokazane, no też, też nie należą do, nie, nie należą do takich e, lekkich, że tak powiem, pomimo że filmy mają, nie wiem, po dwadzieścia trzydzieści lat nadal e, mogą kogoś zniesmaczyć bądź e, przyprawić kogoś o jakieś palpitacje serca. E, no dobra, to tyle, to tyle odnośnie, odnośnie DivXów i widzimy się w kolejnym odcinku. Następny będzie top dziesięć i kolejny będzie przygoda z horrorem. Pozdrawiam Was, NRGeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.